Witam Was ponownie, dzień dobry. Obiecałem, że będziemy dalej kontynuować to zagadnienie związane z palindromami. Właściwie w poprzednim filmie pokazałem Wam, jak stworzyć taki prosty program, który po wprowadzeniu jakiegoś wyrazu pomoże nam zdecydować, czy to jest palindrom, czy nie. Gdybyśmy sobie wpisali takie słowo sedes, zauważcie, że czytane od początku czy od końca to jest to samo dokładnie znaczenie, czyli powinien to być palindrom. Jeśli my naciśniemy Enter, to rzeczywiście pojawia się tutaj słowo palindrom. Natomiast gdybyśmy wprowadzili tutaj słówko komputer, na przykład komputer, i nacisnęli Enter, no to program zwraca nam informację o tym, że to nie jest palindrom. Jest to fajna sprawa, ale gdybym ja teraz wpisał sobie słowo na przykład Ada, Ada to jest imię żeńskie, które też jest palindromem, no ale z natury rzeczy piszemy to z dużej litery, więc po naciśnięciu Enter niestety ten program nie jest w stanie tutaj dobrze tego zarejestrować i zwraca nam informację o tym, że to nie jest palindrom, bo dla niego duża literka A nie jest równa małej literce. Moglibyśmy tutaj pewną poprawkę wprowadzić w tej naszej funkcji pomocniczej, którą już wcześniej żeśmy sobie tutaj wygenerowali. I ja bym tutaj dorzucił jeszcze instrukcję warunkową if, gdzie sprawdzę tą pierwszą literę, czyli str od i, gdzie, no właśnie, jak sprawdzę, czy ona jest duża, czy mała? No, ja tu sobie wcześniej pozwoliłem już pobrać z internetu gdzieś taką tabelę kodów ASCII. Każda literka, jak widzicie, ma przyporządkowany jakiś tam numer. Na przykład duża litera A ma przyporządkowane 65, a mała litera A ma przyporządkowane 97. Czyli my wiemy, jakie numery mają duże litery. Od 65 do 90. 65, 90. Czyli teraz mógłbym sobie tu napisać, że jeśli to jest litera, która jest większa od 64, czyli ma 65 i, a i to są dwa takie ampersandy, które znajdziecie nad siódemką, wciskając Shift można sobie je spokojnie wpisać, str od i jest też, może spróbujmy napisać mniejsze, nie tu, mniejsze niż 91, to wtedy już wiemy, że to będzie duża litera i my musimy zrobić coś takiego. Str od i jest równe Str od i, czyli to samo, ale dodamy do tego, no i dodamy do tego ile? No sprawdźmy na kalkulatorku, ja sobie to już tu wcześniej obliczyłem. 97 minus 65. Dlaczego 97 minus 65? No bo zwróćcie uwagę, jeszcze raz, mała litera A ma 97, a duża litera A ma 65. I teraz można byłoby równie dobrze 98 minus 66, bo literka B mała ma numer 98, a literka B duża ma 66. I wyszłoby nam w zasadzie to samo, czyli, no ale już wystarczy to pierwsze moje obliczenie, 97 minus 65 to jest 32, czyli tutaj musimy dodać 32, wtedy on nam automatycznie zamieni tę dużą literkę na małą literkę, no i w momencie, kiedy ja to uruchomię i wpiszę słówko ada, to teraz już mi się pojawi komunikat, że to jednak jest palindrom. No, czyli jest w porządku. Ale zaczyna się pojawiać problem z wpisywaniem na przykład takich komunikatów, gdybym chciał wprowadzić ciąg znaków, a nie wyraz. Czyli Ala ma kota, to pojawia mi się tutaj taka dziwna informacja, że to jest palindrom. No i to jest oczywiście błąd. Jak myślicie, dlaczego tutaj się pojawił napis palindrom? Przecież czytane od końca nie daje tego samego. Czyli coś tutaj nie gra. No i możemy teraz spróbować to sprawdzić. Jeśli my w tym miejscu każemy komputerowi wygenerować ten nasz wyraz, albo ewentualnie zróbmy już expression, chyba tak jest wyrażenie po angielsku, enter your expression, to w tym momencie piszemy sobie Ala ma kota i co on przyjął? Zauważcie, on przyjął tylko pierwszy wyraz. Nie przyjął całego naszego wyrażenia, ale tylko pierwszy wyraz. Coś tu nie gra. No i my powinniśmy wiedzieć, że w takich sytuacjach, to sobie dam w komentarz, czyli nie będzie czytane przez kompilator, powinniśmy zastosować taką funkcję getLine, która będzie miała parametry to nasze str i będzie mieć oprócz tego, może jeszcze tak, najpierw Mamy najpierw instrukcja, co ma zrobić, czyli cin, pobierz i pobierz nasze str. O, w ten sposób. Spróbujmy teraz zobaczyć, jak to będzie działać. Czyli program się kompiluje, wpisujemy ala makota i teraz jest ala makota i to nie jest palindrom, czyli jest dobrze. Na pierwszy rzut oka oczywiście. My sobie tu musimy tylko zrobić jeszcze taką rzecz, żeby nam to ładnie się generowało na ekranie, czyli za każdym razem wpiszmy znak końca linii, ale gdybyśmy teraz chcieli jednak wpisać takie słowa, które Wam już podawałem we wcześniejszym programie, a znalazłem to gdzieś, to też jest palindrom, czyli ala, już Wam powiem, ala wzorcowo owoc rozwala. Ala wzorcowo owoc rozwala. No niby jest to palindrom, bo czytane od przodu czy od końca ma to samo znaczenie, a nasz program znowu mu coś nie gra, bo dla niego to nie jest palindrom. Pomimo że już zmieniliśmy dużą na małą literę, to i tak mu to coś nie pasuje. No co mu nie pasuje? No to, że on też bierze pod uwagę spację, a one tu są w różnych miejscach. Trzeba byłoby, zanim on to sprawdzi, doprowadzić do takiej sytuacji, żeby się pozbyć wszystkich tych spacji, które mu są do niczego niepotrzebne. No i to jest rzecz już troszkę bardziej skomplikowana, bo my musimy przejść po każdym znaku i sprawdzić, czy to nie jest na przykład spacja. Więc my tu w naszej funkcji pomocniczej znowu wpiszemy jeszcze for. Rozpoczniemy nasze liczenie od zera. Natomiast warunkiem będzie oczywiście, że nasze i musi być mniejsze od strlength, czyli to już Wam mówiłem na ostatni, chyba tak się to pisze, w ostatnim filmie, że to jest długość tego naszego wyrażenia. I tutaj jeszcze dorzucimy inkrementację, czyli i++, tak żeby kolejno sprawdzał każdy znak, czy on przypadkiem nie jest spacją. No i zrobimy sobie ciało tej instrukcji, tej pętli. My najpierw wprowadzimy tutaj, czy zadeklarujemy jakiegoś stringa. String o nazwie O, w ten sposób. I ta zmienna nasza będzie wyglądać po prostu w ten sposób. Czyli to będzie nasza spacja. O właśnie. Spacja. I teraz jeszcze będziemy chcieli poznać miejsce, w którym ona się znajduje. Czyli zrobimy size t. To jest taki typ zmiennej, który mniej więcej można byłoby określić jako nieujemna liczba całkowita. Tu się może nam przydać position. O, w ten sposób, position. I teraz czemu to się ma równać? I tutaj będzie troszeczkę bardziej skomplikowane. My w tym naszym wyrażeniu musimy coś wyszukać, czyli find po angielsku. I musimy wyszukać co? Naszą zmienną, którą wcześniej żeśmy zadeklarowali, czyli pos. O, w ten sposób. Tak to powinniśmy zrobić. Czyli mamy już zmienną pos i mamy tutaj też taką zmienną position, która pokaże nam, w którym to jest miejscu. I teraz jeszcze pozostaje nam stworzenie instrukcji warunkowej, w której my sprawdzimy, jeśli ta pozycja nie jest równa, i tutaj sobie wpiszemy, to jest taki zapis, o właśnie, troszkę może bardziej skomplikowany dla Was, to co mamy zrobić, ale trzeba, za chwileczkę może to jeszcze wytłumaczę, to jeśli generalnie, jeśli dopóki my znajdujemy jakieś znaki w postaci spacji, czyli znajdujemy miejsca, gdzie są te spacje, to my musimy co zrobić? No my musimy to wykasować, czyli w tym naszym wyrażeniu my musimy erase, to jest chyba kasowanie, czyli erase. I teraz position, czyli to miejsce, które będziemy kasować, tutaj wprowadzam jako powiedzmy tutaj atrybut i dodaję jeszcze, że tylko będziemy kasować jeden znak. No i w tym momencie, gdybyśmy to chcieli na przykład uruchomić, I teraz sprawdźmy, czy to w ogóle Ala ma kota. Czy to w ogóle pasuje. Tak, to nie jest palindrom. A teraz spróbujmy jeszcze raz to uruchomić, tylko wprowadzimy sobie ten nasz taki długawy palindrom, który wcześniej już wymyśliłem, ala wzorcowo owoc rozwala, Enter. No i on to potraktował tym razem już jako palindrom, dlatego że my pozbyliśmy się najpierw dużych liter, a potem usunęliśmy spację między wyrazami. Można to sprawdzić. Spróbujmy wpisać tu w tym miejscu może cout str. To nasze str. Zobaczymy, czy to zda egzamin, czy pojawi się nam odpowiedni komunikat. O właśnie, ala wzorcowo owoc rozwala. Już mamy bez odstępów, ale jesteśmy jeszcze powyżej tego miejsca, które sprawdza, czy to są duże czy małe litery, dlatego tam jeszcze się pojawiło z dużą literą. Możemy tutaj sobie to jeszcze rozdzielić dużą linią. Jeszcze raz sprawdźmy. O, napis Enter. I już widzimy wyraźnie, że tamta instrukcja for spowodowała, że zlikwidowane zostały odstępy. I teraz ten program pozwala już na sprawdzenie palindromów nie tylko jako wyrazów, ale również jako wyrażeń, na przykład jakichś zdań. Można by się jeszcze było zastanowić, jak pozbyć się kropek w zdaniu. Można by się było zastanowić na przykład, jak zrobić, żeby pozbyć się polskich liter w zdaniu i tak dalej. No ale to już oczywiście możecie się tym zająć sami, próbując ćwiczyć, poszerzać ten program tak, żeby on był jeszcze bardziej funkcjonalny. Dzisiaj muszę kończyć. Do miłego następnego zobaczenia.